Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj powiemy o sejmowym wystąpieniu Marka Jakubiaka w sprawie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Poseł poruszył ciekawy wątek, a mianowicie powiedział o ogromnym finansowaniu telewizji publicznej. Jak pamiętamy, przed wyborami partie obecnie rządzące krytykowały mocno telewizję państwową pod rządami PiSu. Krytykowana głównie była stronniczość dziennikarzy, ich ogromne zarobki oraz duże finansowanie. Po wyborach miała być wielka zmiana. Telewizja miała zostać odmieniona, co jak dobrze wiemy się nie stało.
Pamiętamy, że dofinansowanie wtedy telewizji, która bardzo inwestowała wtedy w nowoczesny sprzęt i przechodziła z generacji starszej do najnowszej generacji studiów telewizyjnych, nazywaliście nonszalancją poprzez płacenie 2 miliardów złotych zamiast, pamiętamy, na dzieci chore na raka, na onkologię ogólnie i tak dalej. Ja się chciałem zapytać, co się z tymi pieniędzmi dzisiaj dzieje? Czy to nie jest przypadkiem tak, że dzieci już wyzdrowiały w waszym mniemaniu, a 4 miliardy prawie już przekazaliście na telewizję, która dziś jest w dramatycznej sytuacji? Czy dziennikarze, których żeście napadali wtedy, mówiąc, że zarabiają Bóg raczy wiedzieć ile, to dzisiaj w TVP Info i w TVP oni już nie zarabiają tyle? Czy przypadkiem nie jest tak, że 30% więcej zarabiają?
Co uważacie o obecnej telewizji polskiej? Dajcie znać w komentarzu. Zostawcie również lajka i subskrypcję na kanale. Do zobaczenia.